My chcemy, oprócz tego przejazdu, do tych skrzyżowań, chcemy konkretnie przejścia oświetlonego ze sygnalizacją świetlną i zaznaczenia y, punktów, y, tych czarnych, tych czarnych punktów.
Inwestycja jest tak daleko posunięta, ta przebudowa, to już jest koniec przebudowy czwórki. Ja rozmawiałem wczoraj z panem dyrektorem Kępińskim z Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, że nie ma możliwości w tym roku wprowadzenia przebudowy.
Chcecie zbierać samochód, te trupy, to będziecie zbierać. Ja jeszcze za chwilę zadzwonię do tego, do komendanta policji i mu to powiem. Chodziliśmy godzinę czasu, blokowaliśmy drogę. Szum gazety, wszystko okej. Wczoraj żeśmy blokowali, to przyjechał yy, komendant, o, Chochołowski.
O, i, i, i
Przedwczoraj, przepraszam, był pan Reguła.
Burmistrz Reguła był przedwczoraj.
Tak.
A wczoraj miał pan być.
Od wczoraj, wczoraj miałem tutaj spotkanie do późnych godzin z
I kiszka, nie ma odzewu.
Panie burmistrzu, to było tam najważniejsze.
panią,
Tam tysiące ludzi stało w samochodach i czekało na, na jakikolwiek ruch ze strony władz. Jedynie komendant y, policji yy, przyszedł i z nami rozmawiał.
bo z nim
Jest to nie w porządku.
Czy jest pan gotowy z nami jechać do dyrektora Kępińskiego, powstrzymać głupotę, która się w tej chwili realizuje?
Państwo dzwonią się, ustalą jutro termin, że będzie któryś z dyrektorów. Proszę mi tylko powiedzieć, która godzina i ja tak sobie jutro, jutrzejszy dzień zorganizuję.
Dobrze.
Piątek.